Trzeci i finałowy stream naszej eskapady był zdecydowanie najbardziej fizyczny, przynajmniej dla niektórych. Najedzeni po pysznych, ugotowanych przez streamerów obiadach, rozpoczęliśmy nasze popołudnie wyzwaniem na spostrzegawczość. Uczestnicy dostali tylko jedną informację. Przejdź przez te drzwi i przeczytaj list. Co było dalej?
O kurwa, co to jest? Kurde, tylko żeby mi chłop z szafy nie wyskoczył, bo zawału dostanę.
Ja tu miałem przyjść?
Ty, ale ja list dostałem!
List.
A tu jest koperta!
Idź do szopy? Jesus Christ.
Idź do szopy.
Idź do szopy.
Ale tu potrzebuję trzech pasterzy.
I to jest ewidentnie quest na zasadzie, wiecie, karteczek od Slendermana. Na końcu pewnie jest chłop, który z siekierą biegnie.
Idę. Szopa, rozumiem, to jest to tu.
To jest koperta dla mnie?
Mhm.
Aha.
Wypisz wszystkie rzeczy.
Jakie poza listem
Były zawieszone na sznurkach pod sufitem.
Masz 2 minuty.
Czas start.
Pierwsza to była tablica. Trampek, to tak nazwę. Może skarpeta tam leżała. Skarpeta tam była.
Koperta.
Poza listem.
Co? Ale nie było napisane, że poza listem.
Jakie poza listem.
O, tam łyżka była, tak, łyżka tam była.
Ja pierdolę, tu mam wpisać?
No.
Dobra. Tam wisiała.
Lalka.
Ja wizualizuję. Wszedłem, tu popatrzyłem, mówię, aha, list.
Zdjęcie tam było.
Trampki, rejestracja.
Wisiała też, wydaje mi się, jakaś
Minuta.
Maskotka.
What the fuck?
O, no i grzebień tam był.
Mogę tam biec jeszcze?
Nie wiem, coś mi się, albo już sobie to wymyśliłem, albo nie. Wisiał tam chyba but.
Ja bym tam dobiegł jeszcze.
Minuta. Wiesz co? Nie była napisana na kartce.
Mogę biec.
Może biec.
Fajne.
No.
Butelka. <laughs> Nie ma ujemnych, mam nadzieję.
30 sekund.
Oczy Pepe. Flamaster. Główka jaka.
Dobrze, wszystkie trafione. Dziękuję bardzo.
<laughs> Pomachaj.
O, ahoj!
A jestem już na wizji?
No.
Ja pierdolę.
Na nasze dwa ostatnie wyzwania wróciliśmy do miejsca znanego nam z pierwszego dnia naszej eskapady. Na małej polanie poustawiane zostały punkty z pozawieszanymi woreczkami w dwóch kolorach, a w nich znajdowały się elementy układanki sześcianu. Podzieleni w pary zawodnicy, Niklaus i Bonkol oraz Nexos i Seto, musieli zdobyć je wszystkie, po czym wysypać zawartość na stół i ułożyć układankę. Rzecz w tym, że Nexos i Niklaus podczas zdobywania woreczków mają zawiązane oczy, a ich nawoływaczami są ich towarzysze. Czy obędzie się bez kontuzji? Więc ruszamy z oślepionymi Niklausem oraz Nexosem, nawołujący Seto oraz Bonkol. 3, 2, 1, start!
Krzykacze. Prosto, Mikołaj, Mikołaj, szybciej, bo on szybciej idzie, szybciej idzie.
Dzida, prosto, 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 w prawo, w prawo, w prawo, lekko, w prawo, prawo, prosto, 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 lekko, w lewo, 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 prosto, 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 lewo, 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 stój, stój, lewo, lewo, to nie, tak, dawaj, dawaj, do mnie, tutaj, do mnie, tu jestem, tu jestem, dobrze, prosto, ale dzida, dzida, kurwa, dzida, no szybciej, dawaj, jeszcze, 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 tu, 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 prawo, lewo, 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 i tu na lewo, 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 dobra, prosto, lewo, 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 lewo,
Mikołaj, musisz szybciej! Mikołaj, szybciej! Daleko jeszcze, 30 kroków do przodu! Jeszcze, Mikołaj, bo on jest przed tobą! Do przodu, do przodu! Mikołaj, w prawo, w prawo, przód, przód, ręce do przodu! Bierz na dół, po lewej, po lewej! Wracaj! I teraz wracaj do mnie, szybko, szybko, szybko! Tutaj klaszcze! Tak jest, Mikołaj, tu! Tu musisz położyć, musisz, on to musi położyć, dawaj, szybko, szybko, szybko! Chodź, jeszcze trzy kroki. 3, raz, dwa, trzy, tu, dobra, Mikołaj, teraz idź do przodu i w lewo!
i lewo, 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 dawaj, tutaj, do mnie, let's go,
Dobrze, idziesz, idziesz, prawo, i prosto, prawo, prawo, prosto, prosto, prawo, Mikołaj, ręce, ręce do przodu, ręce, oj, nie się po prawej, po prawej, tak jest, i wracaj do mnie tutaj.
lekko, lewo, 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 dobrze, prosto, dawaj, go, prawo, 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 prawo,
Dobrze ci idzie, bardzo dobrze ci idzie, Mikołaju, super, do przodu tutaj cały czas i ręce do przodu, patrz tutaj, tu patrz, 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 dobrze, idziesz, do przodu, Mikołaj, prawo, i teraz do przodu 20 kroków, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, prosto, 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 wolnij, ręce do przodu, po prawej, po prawej, po prawej, po prawej twojej, jeszcze, lewo twoje, Mikołaj, tu, bierzesz, to jest nasze, to jest nasze, tak jest, dawaj.
dobra, lewo, lewo, dobra, tu do mnie, do mnie, do mnie, dawaj, lewo, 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 dobra, dawaj, go, jeszcze, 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 dobra, i lewo, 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 jeszcze daleko, daleko, lewo, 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 prosto, wolno, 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 idzie, lewo, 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 dobra, tu,
Dobrze, Mikołaj, coraz lepiej ci idzie, coraz lepiej. Bardzo dobrze ci idzie, jeszcze, jeszcze 4 kroki do przodu, tutaj musisz położyć, bo nie mogę tego widzieć, dobra? Dobra, teraz biegnij do przodu.
dobra, tu, teraz,
Lewo, skręć i tak dalej idziesz cały czas. Prawo, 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 dobrze, lewo, prosto, troszeczkę w lewo i dwa, stój!
lewo, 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 jeszcze, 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 dobra, tu lewo mocno, tu lewo, lewo, dobra, prosto, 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 lewo, prawo, lewo, prosto, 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 dawaj, tu, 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 stop, dobra, dawaj, tu, no dobra, tu, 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 prosto, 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 go, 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 tu, tu, jeszcze, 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 i tam prosto, dzida prosto, dzida prosto, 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 dobra, lewo, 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 prosto, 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 dobra, dobra, jeszcze, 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 prawo, prawo, prosto, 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 po prawej, po prawej, po prawej, dobra, dawaj, chodź, szybko, szybko do mnie, prosto, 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 dawaj, dawaj, szybciej, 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 chodź tu, szybciej, szybciej,
Masz! To jest to, tak, wracaj, dawaj, dawaj! Panie Mikołaju! Oni są delikatnie przed nami. Jeszcze tutaj musisz położyć, tu. Dobra, i teraz musisz daleko do przodu. Troszkę w lewo. Dobrze lecisz, skręć w prawo 90 stopni, stop! Ręce po lewej stronie, po lewej swojej. I tam po lewej, o. Dobrze, dawaj szybko, Mikołaj! Mikołaj, teraz pełna moc, pełna moc! Szybko! Dobra, i on teraz musisz mu się sprintuj, tak się odwróć. I tak lecisz. Do przodu, Mikołaj, do przodu, dobrze! Lecisz, jeszcze, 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 jeszcze! Stop! Nie! Mikołaj, bierz, do przodu, do przodu! Po lewej! Szybko, bierz to!
Bonkol!
Mikołaj!
Ja mam ściągać?
mamy to, dobra, dawaj, masz, ja się ściągam, możesz ściągnąć?
Tak!
Dobra, dawaj.
Ściągaj, dawaj.
Ściągaj okulary.
Otwieraj.
A tu jest, patrz, to jest coś takiego. O kurwa. To jest takie podupcone. Kto to wymyślił w ogóle? To tyś mógł tylko wymyślić.
No
Nie mamy...
Nie, nie brakuje.
Nie brakuje? Tu coś jest jeszcze, nie?
Nie. Prawie sześcian.
Dobra, to na 100% wiesz. Co to jest w ogóle za dyscyplina? No mózg jakaś, ty!
No trzeba mieć mózg. No.
Ja, to nie było nawet sprawdzone.
Było!
Pewnie się tego nie da złożyć. I tak.
O!
Mamy kurde!
Jest!
O!
Dobra, chuj.
O!
Ale na farcie polecieli.
Pokazuję.
O.
Złożone. Proszę bardzo.
A, chuj.
Ostatnie finałowe wyzwanie pierwszej eskapady Magnusa pokazało, kto tak naprawdę jest człowiekiem buszu. Zadaniem naszych uczestników było, korzystając z krzesiwa i innych elementów, rozpalić i utrzymać ogień na tyle długo, by przygotować nad nim popcorn. Brzmi łatwo, nie? Mikołaj, masz przewagę, którą kupiłeś na
Za niemałe pieniądze.
pierwszego wieczoru, tak, na licytacji.
Tak jest.
Przeczytaj sobie tę przewagę na boku.
Ja pierdzielę.
A.
To jest tajemna przewaga, nikt nie może wiedzieć, co tam jest oprócz ciebie. Zadowolony z przewagi?
Zobaczymy, czy będę potrafił ją w ogóle wykorzystać.
Bo
Hitów, no.
3, 2, 1, start!
tutaj niektórzy strasznie spoceńcy są. A jak to się...
Kurde, jak to, Dawidku, co ty?
Ej, moje zepsute.
Piękny płomień u Dawidka. Dawidek trochę postawił na wszystko albo nic.
A, bo tu taka wilgoć.
Kurwa mać! Za speedrun zrobiłem.
Brawo, Kamilek już ma płomień.
O kurwa! Ej guys, zapomniałem! Ja to robię kurwa na tym.
Jaki głupi!
Ja!
Przepraszam! O kurwa, ale żebym zrobił.
No co za pieroństwo.
Pierdzielaj mi stąd.
Więcej płatków.
Dobrze, Seto bardzo ładnie, Nexos bardzo ładnie.
O!
Odważnie. O, jest płomień u Niklausa. Tutaj widzę, że Seto już położył optymistycznie miskę z olejem. Nexos niestety stracił troszeczkę płomienia.
No i to by było na tyle chyba.
Dobrze, Dawidowi udało się zyskać płomień. Czy się zdoła utrzymać?
A, żre.
No nie. To Kurwa, tyle by było.
Cio, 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 cio.
Tutaj widzę Niklausa, pięknie się pali. Wprawdzie pomału, ale to już pali się drewno, a nie tylko wióry drewniane. Piękny płomień Nexosa! Dobrze!
Powiem ci, że jeszcze nie jestem do końca pewny.
Nie, bo mi coś Dobra, masz.
Ale Jak już teraz nie pójdzie, to już się będzie.
No masz.
Ej, o, Dawidek już odważnie wrzucał kukurydzę do oleju.
Jestem podniecony.
To. Jo.
Ja tam.
Dobra.
Uciekaj.
Ale nic jeszcze nie rusza.
Ja się podjarałem za bardzo, że dałeś bardzo dużo siana. Dałeś za dużo, że tak powiem, gotowych rzeczy i to rozbudziło wyobraźnię, nie?
Ja wiem.
Idzie, zaraz pęknie, zaraz będzie. Uwaga!
O, mówimy, że będzie pierwszy strzał prosto w stronę Nexosa.
Jest!
Jest! Dawidek, pierwsze miejsce!
Pokazuję. Proszę bardzo. Kawałkiem trawy nawet. Wiem.
Jakbym dał mniej oleju, to już by strzeliło.
Pewnie tak.
Zapal się, kurde!
Proszę państwa.
O, jest! Wystrzelił!
Jest!
Tu, tu go mam, a go zjem go.
Pierwszy złożył Wystrzelą popcorn.
Popcorny strzelają jak szalone. Tu u Dawida, tu jeszcze krzeszą. Kamil jeszcze krzesi ogień, niczym pradawni ludzie. Kamil, będzie coś z tego?
Aha.
Ehe. A u mnie proszę, pyk, cyk. Dajesz, Kamil, dajesz, dajesz, Kamil. On coś tam, Johnny już ledwo szkrobie.
Dobra, pany, czas minął.
No dobra.
Zanim jeszcze przejdziemy do wyników, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo chciałbym podziękować Badylowi. Badyl, chodź się pokaż.
Chodź.
Brawo! Brawo dla Badyla!
Cichy pomocnik, który bardzo dużo pomógł. Całe dnie tu, nie mówię o
Tak.
O nocach to nie mówię, no nie.
tych, no.
Hopy, jeśli chodzi o wyniki. Zaczniemy od miejsca czwartego.
To jest nieważne, bo najważniejsza jest dobra zabawa i towarzystwo.
Doceniam, oczywiście, tak, ale wyniki. Zaczynając od miejsca czwartego.
Dziękuję bardzo.
Miejsca czwartego nie ma. Miejsce trzecie, słuchajcie, miejsce trzecie z wynikiem 11 punktów. Tak, gratuluję. Gratuluję, tak. Nexos 11 punktów, brawo, brawo dla Nexosa, tak.
Ze mną.
Ja myślę, że ze mną, ale ja nie liczyłem.
Ja myślę...
Drugie miejsce to jest ex aequo 14 punktów.
O.
I są to przedstawiciele Katowic i Sosnowca, Bonkol oraz Seto.
A, gratuluję.
I tylko jednym punktem więcej, 15 punktów. Mikołaj, serdeczne gratulacje. Pierwsza eskapada Magnusa należy do ciebie. Serdeczne gratulacje.
Dziękuję, dziękuję.
Mimo że
Pomimo...
To już koniec naszej eskapady Magnusa. Mam nadzieję, że edycja Wam się podobała i że kiedyś będzie nam dane zrobić następną. Dzięki wielkie. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić lajka, suba. Trzymajcie się i do zobaczenia.